Jacob!
Czekaj, bo po portfel muszę pewnie iść.
Dobra, idź, idź, idź. Mateusz?
Ale jest hardcore, ja pierdolę, mam kask.
On ma kask.
K.
On ma kask. Cześć.
On sobie założył KKKK.
Cześć. Bania leci.
Ale drifta zrobiłeś.
Chyba nie mam portfel.
KKKK.
Gdzie jest, proszę pana?
W KKK. Gdzie jest, proszę pana?
Chcesz się ciąć, jestem z tobą.
Tam jest ubiciąg, nie?
A to co, we trzech wchodzimy, czy jak?
Na wahadło!
My?
Dawaj, nagraj ją, bo ona leci w tle coś tu.
<laughs>
Tak, mamy dokument. I na policję.
Jak tak się bują.
A tu będę stał, nie? Jak będę bujać się.
Pierdolnie w nas to ino.
Złapię ich za nogi, nie? I polecimy razem z nimi.
Ale jest fajnie. Jesteśmy w kasku.
KKK.
Kamerowanie.
Kamerowa. Można uruchomić KKK kamerę?
Skacze, popełnia samobójstwo.
Bo my tu będziemy KKK kamerować.
Jeb, ale ona to zrobiła.
Ale się ojeździ. Wy na co?
Zrób play, nagraj cały zalew.
Dookoła.
Już? Majster.
Już się robi, panie majstrze.
Kogo telefon wziąłeś? Mówiłem, pilnuj mi telefonu.
Stary, mam swój pilnowany.
Jacob.
Paragonik trzeba, tyle?
Siadaj się ty, Kuba.
<laughs> Wygląda na ten.
Kuba, siadaj się ty.
Zaraz.
Nie, nie, bo to oberwie, czaisz?
Nie, nie mogę sobie.
Ej, Sebek!
Obczaj, jak wygląda ten Mateusz, śmieszny.
Ej, zjebie.
Pa, stoją i nie wiedzą, czy się przypinać.
A nie, to... Czekaj, jak to się przybliża? A jak na tym smartfonie się przybliża to?
Stary się nie da. Nie no, tak wiesz.
Pa co ona im robi, ty?
Za chujowo.
Ja pierdolę, ty.
Troszkę niżej prosimy.
Pa co ona robi?
Troszkę niżej.
Uuu, pa jak to wygląda. O, bania, bania. Uuu, już mówię, o, ładnie tam idzie. Nie no.
Bani chyba stanął.
Stanął. <laughs> Już widać po nim, pa. No ale napalił się, jebany, ty.
Już koniec tego.
Uuu, grubo.
<laughs>
Teraz od tyłu będzie ich montować.
Teraz drabina i po nich. Jakub! Ale się wyszło. Patrz. Idziemy, Kuba, ja też. Ej, ale musicie zdjąć KKK kaski. O, jak to jest wysoko.
Żebyś się jak pierdolny.
A Mateusz jak się odra.
<laughs>
O. O kur...
Ja.
Ja.
Pierdolny.
Na bok ręce! <laughs> Ojo.
Pana Mateusz. Widziałeś, jaki Mateusz zląkł? Kuba, idziemy na to, czy nie?
No.
Trochę cykam.
No, jak się buja.
Ja tu mam się zestał. Ten się pociągnął.
Rozhuśtaj! <laughs> Bania, patrz na banie, patrz.
Rozpięli te testy, bo...
Jak to chujowo ja nagrywam.
Czego? W KKK kasku? Pychają, patrz. Zaczął mu kręcić. Bania! Aż ci KKK zleci. I co, idziemy? Czy nie bardzo?
No nie wiem, nie? Zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczyć, jak będę oglądać.
Ja ich mogę złapać.
Za dużo ważą.
Maciu to chujowo nagrał.
Co jest suchy?
Mateusz, to sobie samo trzyma.
Sucho. Sucho ci się zrobiło? Na widoku, nie?
Jak idziemy tam? Zobaczyć.
Co, gdzie?
Załóżka skończymy.
Jak to się robi, żeby się tam dostać?
Słucham?
Jak to się robi?
Żeby tam w górę wyciągnąć się?
Zaraz koledzy zejdą.
No.
Teraz spytam się właśnie kolegów.
Halo, ale schodzimy na dół! Halo, proszę pana.
A jak to się robi, żeby się tam dostać?
Jak to się robi?
Trzeba podejść sobie pod kasę.
Trzeba się zabezpieczyć.
Taki biały parasol.